Nobody knows my name. Going
Cześć, witam Was na kanale Cycling Around i zapraszam Was na krótką relację z objazdu szlaku wokół Tatr. Zapraszam.
Nobody knows my name. Nobody knows my name. Nobody knows my name. Going
W planie na dzisiaj mamy przejechanie około stu pięćdziesięciu kilometrów i około tysiąc pięćset metrów przewyższeń. Gdzieś mniej więcej w połowie pewnie zatrzymamy się na lunch, a nocleg już mamy zabukowany. Pierwsze sześćdziesiąt kilometrów to był typowo asfalt i dopiero po sześćdziesięciu kilometrach w miejscowości Zdziar zaczyna się sekcja gravelowa. Więc zobaczymy, jak ta pętla gravelowo wygląda. Na pewno będzie więcej asfaltu, ale mam nadzieję, że zaskoczymy się pozytywnie również szutrowymi odcinkami.
Nobody knows my name. Going
Po osiemdziesięciu pięciu kilometrach zatrzymujemy się w malowniczej miejscowości Kieżmark. Nazwa miasta pochodzi od niemieckiego złożenia Käsmarkt, oznaczającego targ serowy. Znajdziecie w niej oczywiście kawiarnie, restauracje oraz sklepy. A jeśli ktoś planuje rozłożyć trasę na przykład na trzy dni, to będzie to dobra baza noclegowa. My akurat trafiliśmy prawdopodobnie na jakiś festyn i był mega ruch w centrum miasta, jak widać na załączonym obrazku.
Właśnie przejeżdżamy bardzo malowniczy odcinek przez Park Narodowy Tatry Niskie. Tutaj jest znaczek Parku Narodowego, jest bardzo cicho, bardzo malowniczo. No i nikogo nie ma. Jest git. Dzisiaj zaczynamy dzień drugi bikepackingu szlaku wokół Tatr. Zaczynamy z miejscowości Kralowa Lehota, czyli w miejscowości, w której zatrzymaliśmy się na nocleg. Pozostało nam mniej więcej sto dziesięć kilometrów i trochę przewyższeń, jakieś pewnie tysiąc. W planie jest minięcie Liptowskiego Mikulasza, czyli tej miejscowości, w której ostatnio grasował niedźwiedź. Później podjazd dosyć stromy w stronę miejscowości Zuberec, a później już zamykamy pętlę do Nowego Targu. Prawdopodobnie dzisiaj będzie mniej relacji z racji tego, że po prostu pada deszcz, ale zobaczymy, może nas ominie, może pójdzie bokiem. Mamy nadzieję, że troszeczkę nam się dzisiaj przyfarci. Jesteśmy właśnie w Liptowskim Mikulaszu. Niestety startowaliśmy w pełnym deszczu, ale teraz troszeczkę się rozpogadza i mamy nadzieję, że już do końca dzisiejszego dnia deszcz będzie nas omijał. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz nas czeka podjazd w stronę miejscowości Zuberec. No i później już prawie że z górki. Za nami już najdłuższy podjazd dzisiejszego dnia. Mamy mniej więcej połowę trasy. Teraz jeden zjazd, kolejny zjazd i już prawie będziemy po polskiej stronie. Na zjazdach jest zimno, dlatego też troszeczkę się dociepliłem puchóweczką, więc warto zawsze zabierać puchówkę na trasę.
Nie warto.
Kolega mówi, że nie warto, ale warto. Więc spadamy, bo niestety aura nie jest najlepsza. Do zobaczenia. Jak widzicie po moim outficie, aura nam e, nie sprzyja, niestety cały dzień w deszczu. Jesteśmy prawie przy granicy słowacko-polskiej. Zostało do Nowego Targu mniej więcej trzydzieści kilometrów. I to już pewnie będzie koniec trasy, już więcej nie będziemy wyciągać sprzętu, bo tak leje, wszędzie mamy piach, więc nie ma sensu nawet się zaczynać, zatrzymywać i jedziemy już do końca trasy.
Rowerowy szlak wokół Tatr ma kilka wariantów, które można ze sobą łatwo łączyć. My wybraliśmy akurat opcję gravel, aczkolwiek elementy szutrowe stanowiły nie więcej niż dziesięć procent trasy. Reszta to oczywiście asfalt. Finalnie przejechaliśmy około dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów oraz pokonaliśmy mniej więcej trzy tysiące czterysta metrów przewyższeń. Bardzo spodobała mi się okolica Kieżmarku oraz odcinek przez Park Narodowy Tatry Niżne. Jeśli chodzi o dostępność sklepów czy restauracji, to nie ma się czego obawiać. Można spokojnie zaplanować trasę tak, aby niczego na niej nie brakło. Drugiego dnia piękne widoki były niestety zasłonięte przez chmury i mgłę, więc pewnie kiedyś jeszcze wrócę na trasę szlaku wokół Tatr. Trasa była bardzo przyjemna, a słowacki vibe sprawiał, że czułem się jak na wakacjach. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to gorąco Was do tego zapraszam. A na moim Instagramie znajdziecie relacje z przejazdu szlaku wokół Tatr. Tradycyjnie link do trasy znajdziecie w opisie filmu i oczywiście do zobaczenia na trasie.